Witam serdecznie, witam w Wigilię Andrzeja i zapraszam chętnych do zabawy andrzejkowej. Jeżeli chcesz wziąć w niej udział, wystarczy, jeżeli wybierzesz jedną z trzech kart. Pomyśl i wybieraj. Jeżeli wybrałeś, wybrałaś pierwszą kartę, przed Tobą załatwianie spraw prawnych, urzędowych i Andrzej zapewnia Cię, że wszystko pójdzie po Twojej myśli, że zakończą się one dla Ciebie pozytywnie i że będziesz miała okazję i miał okazję złapać oddech po tym trudnym okresie czasu. Jeżeli natomiast czekasz i zastanawiasz się, czy warto złożyć dokumenty, czy to rozwodowe, czy to dotyczące spadku jakiegoś majątku, to jak najbardziej tak. Jeżeli wybrałaś czy wybrałeś drugą kartę, to paź pucharów przynosi Ci bardzo dobrą wiadomość. Może od osoby, która dawno się z Tobą nie kontaktowała, może od osoby, z którą się pokłóciłeś, może od osoby, która jest bardzo, bardzo daleka i Wasz kontakt urwał się dawno temu, ale teraz zdecydowała się z Tobą skontaktować. A może będzie to wiadomość o ciąży. Będzie to wiadomość dobra odnośnie dorosłego dziecka. To jest bardzo radosna i ciepła karta. Taki dżin wyskakujący z butelki i mówiący: powiedz mi swoje życzenie, a zostanie ono natychmiast spełnione. A więc wypowiadaj życzenie. Jeżeli wybrałaś czy wybrałeś trzecią z kart, to albo już jesteś w sytuacji, w której musisz podjąć ważną decyzję, albo wkrótce w takiej się znajdziesz. Jest to decyzja o tym, że trzeba będzie iść do przodu, zostawiając za sobą to, co się do tej pory nie udało, co nie spełniło Twoich oczekiwań. Jest to taka karta, która przynosi trochę smutku, ale równocześnie jest to karta, która ma w sobie dużo pozytywu, niekoniecznie widocznego już na samym początku. Ta karta pokazuje, że Rozpoznałeś lub rozpoznałaś sytuację. Już wiesz, że to dalej trwać nie może i przed tobą kolejna droga. Zobacz, mamy tutaj taki piękny pucharowy most, po którym wkrótce przejdziesz na drugą stronę, tam gdzie już nie ma popiołów, smutku, żalu, ale jest piękne słoneczko i mnóstwo zieleni. A więc to będzie ten twój nowy świat, na który potrzeba będzie trochę czasu, bo cała sytuacja rozwiąże się ostatecznie w około 4-5 miesięcy i dopiero w piątym miesiącu od teraz będziesz po tej drugiej stronie rzeki. Dziękuję serdecznie za uwagę.